Hej, z tej strony taka sobie Elis i witajcie w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. I dzisiaj będą dwie rzeczy, a mianowicie przede wszystkim poznamy żonę Antoniego, czyli wasz wybór do tego, kto będzie lub z kim będziemy kontynuować ród Ratajów w kolejnym pokoleniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Wybraliście, uwaga, tam, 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 bardzo proszę, Róża Niemczyk. Nawet bez tych dodatkowych dziesięciu punktów, które wygrała dzięki znajomości z Warcisławem, powiedzmy to tak w cudzysłowie, e, podbiła wasze serce i dzięki temu będzie ona z nami przez kolejne pokolenia. Oczywiście inne kandydatki również tam będą się kręcić gdzieś po mieście, ponieważ one zostają zwyczajnie z nami i będą tam sobie żyły swoim życiem, będą pomagały nam zaludniać miasto. I takie było właśnie wasze życzenie, <laughs> można powiedzieć, co do żony dla Antoniego. A dzisiaj będziemy, słuchajcie, robić ślub w końcu. Chciałabym, aby Janina wzięła ślub Antonim, tylko że on się nie oświadczył jeszcze nam, dlatego my go zaprosimy tutaj do spędzania czasu. Dodamy go do rodziny, poprosimy, żeby się wprowadził. I zaczniemy po prostu już działać. Chciałabym, żeby ten ślub był w miarę szybko, jest zima, ale ja już mam wszystko zaplanowane, piękne miejsce, mam nadzieję, że będzie nas na nie stać. O Jezus, nie stać nas. No cóż, no cóż, no cóż. Jest Antoni, dzień dobry Antoni, zaproś do środka, bo zimno po prostu pieruńsko. Ale ogień się świeci, tutaj nam się zepsuło, proszę napraw, napraw. I co, przywitała się tym, z tym Antonim, czy nie? Yy, proszę pocałuj, a dlaczego tutaj nie możemy się oświadczyć? Jest za mało romantyczny, aha, no to... Uch. A tam, co to za problem, nie? Yy, chodźmy gdzieś tam do ciepełka, może do ciebie do pokoju. Chodźcie, usiądźcie i rozmawiajcie tutaj. I zaraz tutaj się coś yy, zadzieje bardziej romantycznego, żeby ten związek wasz się rozwijał, chociaż tutaj nie masz ognia, nie? No nie masz ognia, ale nie szkodzi, damy radę. Rozgrzejemy się sami. <laughs> Dobra, trochę się poobściskuj. I chciałabym, żeby ona mu się zapytała, czy chce się wprowadzić. Poproś o dołączenie do rodziny. dwa, cztery, sześć, siedem. Idealnie na jedną osobę, więc damy radę. Okej, tutaj troszkę, troszkę się poobściskują, a jakże, a jakże. Tutaj, ojej, nie ten klawisz. Tu fotkę, ale ta młodość po prostu, powiem wam, że jednak co młodość, to młodość, nie? Dobra, zapytaj mu się, czy chce dołączyć, zaraz y, ich ogarniemy, okej. Okay. Dołączamy tylko jego, on tutaj ma jakąś swoją rodzinę, to nie jest jego, powiedzmy, chyba biologiczna rodzina, po prostu mieszkają razem, ale on powinien coś w pieniędzy ciepnąć.
Do naszego tutaj. Zaraz zobaczymy, jak on tutaj wygląda. Ojej. O. Przepraszam bardzo. Jaki Bartosz? Czy on ma dwójkę dzieci? Ja wiedziałam, że on ma jedno dziecko, ale dwójkę? W ogóle co to się za... Z kim ty masz te dzieci? Dor- Jezus, jaka brzydka. A te? Z Dorotą Rataj? Przecież... O, Jezusie, Bart... Antoni! Antoni, co ty żeś najlepszego narobił? W ogóle Jezus Maria. Jezus Maria, człowieku, Ignacy! Czy wy widzicie, co, co, czy wy, czy wy widzicie, co on tutaj właściwie odpalił? <laughs> A to? Pasierbica czyja? Boże drogi, dlaczego? A ja specjalnie dodałam go do granych rodzin. Ach, to jest jego była żona, okej. Dlatego ona tam... Dobra, wszystko, wszystko wiem, słuchajcie, wszystko już wiem. Ale no mimo wszystko... No on ma dwójkę dzieci, tego się nie spodziewałam, szczerze mówiąc. Yy, I trochę mnie ten typ rozczarował. Wiecie co, chodźcie tutaj może do <laughs> dziecięcego pokoju, trochę się rozgrzejecie. Ja wiem, że to nie są zbyt romantyczne warunki. Yy, chodźmy w takim razie się poubierajmy. Chodźmy nad jakąś romantyczną scenerię. I w tej zimowej scenerii, no trudno, ma dwójkę dzieci, tak? No ma jakiś bagaż, ale Janina jest tak zakochana, że po prostu yy, no nie obchodzi jej to. <laughs> E, proszę, pocałuj w śniegu. Ale w ogóle szaro, buro i ponuro. I oświadcz, oświadcz się. <laughs> Dalej, oświadczaj się, bo zimno jest, kurde, jak pierun, a ty jeszcze tutaj yy, tam się wdzięczysz do niego. No daj mu się oświadczyć, dziewczyno. O, dobra. Jeszcze hyc. Dobra. No to mamy to, mamy to, mamy to. Będziemy w takim razie... O, jakieś wspomnienie się pojawiło. Pokażcie, bo tego jeszcze nie widziałam. Tworzymy sobie profil. Zakochana po uszy. Okej. No to bardzo ładnie, prawda? Bardzo ładnie. I od razu możemy planować wesele, wesele, wesele. Chciałabym, żeby ona to zaplanowała, bo ona zna więcej simów. E, czy jutro? Jutro dajemy, dajemy wydarzenie.
Że to jest takie drogie. E, goście. Goście oczywiście wszyscy tutaj, cegły. Oni tam też mieszkali z nimi. Martyna wyszła za mąż w ogóle. Halo, Martyna, w ogóle nie są przyjaciółmi, dlaczego? Róże zapraszamy również. Tadeusza. A gdzie... A gdzie reszta? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. No jeszcze by nam się przydała przecież yy, Zosia, ale nie ma Zosi. Dlaczego nie ma Zosi? Dobra, to zapraszamy ich. Żywieniowiec nie, miksolog nie, muzyk. Nie, nie trzeba. I na godzinę powiedzmy tak o, na piętnastą i ja mam takie fajne miejsce. O, mam. Oni będą mieli ślub w takiej stodole i jest, jest to super miejsce. Okej, dobra, mamy zaplanowany ślub. Yy, nie mamy pieniędzy, <laughs> ale no dobrze, no. No dobrze, trudno. Yy, zimno jest tutaj wszędzie w tym domu jak jasna cholera. Ale wiecie co, oni wszyscy pójdą tak naprawdę już zaraz spać. Yy, ty nie masz gdzie tak naprawdę. Warcisław, dobra, Warcisław śpi, dopóki nie ma Marysi. Yy, Antek, tutaj proszę do siebie. Ej, dobra, wszystkich położę spać. Tam, gdzie będzie można. Dobra, to by się nie chce spać, to by się chce spać, to chodź. Dobra, wszyscy do łóżka, a my, słuchajcie, widzimy się jutro, jak już tak naprawdę będzie wesele, no bo co? Nie będziemy długo czekać, nie? <laughs> No pięknie. Duch nam się zapalił. O nie, to Antoni nam się zapalił. Halo, halo, ugaś się. Ugaś, ugaś, ugaś. O, wszyscy zaczynają gasić. Jezus, nie dość, że biedni, to jeszcze wszystko im się spaliło. No super, super, po prostu pięknie. A to wszystko wina ducha. I co nam po tym ubezpieczeniu, jak kanapa kosztuje pięćset trzydzieści? No musimy teraz coś zrobić. Eee, to tak, napraw i chciałabym, żeby <laughs> Warcisław chyba jednak coś nam tutaj zrobił, jakiś mebel. Niech zrobi wannę i może dostaniemy coś pieniędzy, żeby odkupić te wszystkie e, spalone przedmioty. Dobra, piąta rano, Antoni wstał, szykuj ty się proszę na swój ślub, wykąp się.
Dobra, mamy jakiś, jakąś wannę, kurczę, no. Mamy jakąś wannę, chciałabym to sprzedać za siedemset pięćdziesiąt pięć, zawsze coś w ogóle, o, tu mamy za jakąś randkę, to możemy sprzedać, no resztę nie bardzo. Okej, ale coś tam już żeśmy odrobili, ledwo, ledwo, ale zawsze. No halo, a ty co, co tutaj? Kontynuuj, proszę. Maria. Truskawki, dobra, posprzedajemy to wszystko i trochę nam pieniędzy przybędzie, to są jednak nasze plony, nie? Nasza krwawica, kurde, z naszego ogrodu, wszystko posprzedajemy, nara. Dobra. Coś tam jest, nie? Yy, bo tutaj ogólnie to chyba wszystko jest uśpione, właśnie, wszystko jest poza sezonem, bo to bym musiała im zmienić, ale szczerze mówiąc teraz mi się nie chce, więc to zrobię później. Ale na razie, słuchajcie, widzimy się już na ślubie, wszyscy są już tak naprawdę gotowi. I zostało nam już tylko poczekać. Pięknie, ale wyglądasz jak czarna wdowa. Słuchaj, ty masz swój strój ślubny i tu masz ten strój ślubny. Wygląda pięknie. Yy, tak, ale nie wzięliśmy tortu, zapomniałam. Fucking. A dlaczego cię tu nie ma? Dlaczego cię tu nie ma? Przenieść. Czy my nie zaprosiliśmy Marysi na ślub? Chodź proszę szybko yy, przyrządź. Nie to. Chodź Marysia, zrobisz szybko jakieś ciasto jeszcze i już. Yy, my w tym czasie dodamy tutaj tak, podamy wszystko i napełnimy fontannę czekoladą. Tutaj jest miejsce. W ogóle wam pokażę to właściwie, tak właśnie. To jest taka parcela, taka stodoła, jak możecie zobaczyć. Ona jest oczywiście z galerii, ale ja ją sobie troszkę dopasowałam, jeśli chodzi o wnętrze. Wygląda naprawdę super i moim zdaniem świetnie wpasowuje się w klimat. I teraz tak, jak to wygląda? Tam są toalety, a tutaj mamy taką salę, powiedzmy, weselną. Jak mówiłam, ja sobie ją troszeczkę dopasowałam pod siebie, jeśli chodzi o tutaj o stoliki, tutaj bar dałam większy, w ogóle dar, bar dałam. E, tak, i tutaj o, tak wiecie, tak jest wiejsko, prawda? W ogóle uważam, że to wygląda naprawdę fajnie, jeśli chodzi o to miejsce dla pary młodej. A tutaj lampki, wiecie, wieńce. Uważam, że to wygląda naprawdę super. I mają bardzo fajną salę weselną. I w tej oto sali odbędzie się cała uroczystość. Antoni, podaj wszystko. No teraz, serio, napełnimy fontannę też tutaj czekoladą. Nie ten guzik. Kim ty jesteś, dobry Boże, dobry Boże, dobry człowiek, kim ty jesteś?
Idź sobie. On nie może być nago. Nie chcę, żeby tutaj byli jacyś dziwni ludzie. Chciałabym na wyłączność tę salę. Cholera. Cholipa. Ale tu wszyscy idą. Tu idzie Martyna. Marysia, robisz ten tort? Robi. Dobra, Marysia robi ten tort. A wiecie co? Ja w międzyczasie ja kupię im tutaj kominek jakiś, tak żeby nie było im zimno po prostu. Figurkę postaw, a nie gadasz z ludźmi. No Boże, całe mi wszystko psuje. Dobra, mamy. Postawimy tutaj. Marysia nie idzie do pracy oczywiście. I teraz w końcu możemy wziąć ślub. Ej, weźmy ślub. W pięknej zimowej scenerii. W pięknym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mnie bardzo. I chciałabym, żeby tutaj już przyszli. Dobra. Dobra, wszyscy idą. Tak. O. No i mamy, kurde, impreza. Marysia. Marysia, ma... dlaczego tu nie jest ogień podpalony? Nie można się dostać pewnie do niego, co? Tak coś czuję. Dobra, tutaj położymy. Chodź, rozpal. Ognie... Ognisko. <laughs> Da radę? Da radę, okej, to będzie ciepło. Chodźcie w takim razie, pokrójmy tort. Pokrój tort weselny. Zapraszamy wszystkich e, tutaj. Wspaniale, wszyscy tutaj po prostu się cieszą. E, ta najbardziej tutaj się cieszy, była żona w ogóle. Nie, czy to jest Łucja, kurde, gdzie jest ta była żona? Gdzieś poszła już. Ale one są podobnie ubrane, podobne fryzury mają i dlatego mi się myli. E, gdzie jest Antoni? Tu jest Antek. Nie możesz się tutaj, widzę, przedostać do niego. O, wspaniale. No, tu jest była żona, nawet mają takie same fryzury, więc okej, no taka moda, co zrobić, nie? Yy, Martyna, Martyna, w ogóle podziękuj jej za przybycie. Yy, podziękuj za przybycie i w ogóle ona cię nie zaprosiła na swój ślub. To jest po prostu szok i niedowierzanie.
She.
I chciałabym e, zapytać, jak minął dzień. Właśnie, chciałam powiedzieć, dajmy tutaj music. Stacja skupienie. Nie chcę stacji skupienie, niech będzie... E, może ten jazz. To jest taki jeszcze w tych latach pięćdziesiątych. E, dobra, tort pokrojony, ale tu jest w ogóle róża. I Antoni powinien poznać się z różą. E, kurtuazyjne przywitanie. Ja wiem, że on się wtedy, że tak powiem, e, ukłoni jej, ale to jest, wiecie, tylko takie poznanie. On nie wie tak naprawdę jeszcze, co się święci. On ją po prostu poznaje, on myśli, że to jest koleżanka jakaś Łucji, dlatego ona jest zaproszona. Wszyscy wiedzą oprócz niego, dlatego zobaczymy, może im się tutaj coś dobrze zacznie e, rozmawiać. Nie wiem, na, czy na tyle, żeby brać ze sobą ślub, no ale wiecie, nie? Dobra, tutaj mamy jedzonko. O, w ogóle ona ma suknię z pudlem, czyli taka bardzo ikoniczna sukienka lat pięćdziesiątych. W ogóle oni tutaj siedzą, dlaczego? Ona to nie powinna siedzieć. No ale oki. E, wszyscy mam wrażenie, że się dobrze bawią, przynajmniej powinni się dobrze bawić. E, w ogóle ty jesteś prawie dobrze ubrana. Chodź sobie również... E, chciałabym, żeby on potańczył. Nie możecie razem potańczyć? Chodź, Antoni, zaproś proszę. Chciałabym, żeby on zaprosił wszystkich do tańca, ale chyba nie da rady. Dobra, już są przyjaciółkami z powrotem na szczęście. Opowiedz śmieszną historię. W ogóle wszyscy się tutaj do tego miejsca państwa młodych pchają, ale to nie szkodzi, kurde, niech siadają, nie? Ważne, że jest miejsce dla wszystkich, każdy znajdzie, yy, każdy znajdzie dla siebie krzesło, chociaż ty powinnaś być inaczej ubrana, moja droga. Powinnaś być tu ubrana, na oficjalne, bo ty nie jesteś w oficjalnych swoich ciuszkach, kobieto. Pokaż, jak ty wyglądasz, bo nawet nie pamiętam, co ona miała za ciuchy na wyjście oficjalne. Aha, ty miałaś ten strój. No elegancko, elegancko, bardzo ładnie. W ogóle, w ogóle, w ogóle właśnie. Halo, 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 halo. Ma aparat, ma aparat. Musimy zrobić y, zdjęcie parze, parze młodej. Ale jednak chciałabym, żeby oni mieli inną pozę nieco. Ale to jest dziwne. To jest jeszcze dziwniejsze od tamtego. Ale dobra, jajcarze, okej, niech będzie. Jakieś tam zdjęcie mają, prawda? Jest pamiątka? Jest, no to się liczy. Uuu, kobito, kobito, zapraszam do środka, zapraszam, podejdź proszę, bo ty nam zamarzniesz tutaj. Ty też proszę podejdź.
Okej, no. Zdążyliśmy, odtajała troszeczkę, możesz się nawet ogrzać. E, czy ktoś chce potańczyć? Dlaczego ludzie nie tańczą? Ej, ty będziesz rzępolić. Yy, czy wesele jest udane? Nawet powiedziałabym, że chyba tak, ale chodź tutaj usiądź. No, nie, dziecko, ja wiem, że ty, dzieci są zawsze takie atencyjne. Zjedz tę truskawkę, ale usiądź sobie tutaj. Dobra, tu ci położę gdzieś. Tu ci gdzieś położę. Ona jest taka atencyjna. Yy, chodźcie, nie, chodź tutaj sobie usiądź. I chciałabym, żeby Antoni usiadł na tym miejscu. O, no w końcu mają zdjęcie. Mają te... O, teraz się uśmiechnęli pięknie. Okej, dobra. Mają w końcu zdjęcie przy stole, takie jakie chciałam. Yy, więc yy, mogą teraz robić co chcą, chociaż zaraz się kończy to wesele. Ale no dobrze. Ma, myślę, że większość jest zadowolonych. Yy, tatu rzępoli. Że większość jest zadowolonych z tego, jak przebiegło to wesele. W sensie, że wiecie, ludzie się najedli, tutaj barman bardzo dobrze działał, dobrze, że go nie zatrudniła, był po prostu z Afriko. <laughs> Więc to nam się udało. E, pojedli wszyscy, pojedli. Tort był, nikt nie zjadł prawie tego tortu, ale okej, możemy w sumie zawołać ich na ten posiłek, jeszcze niech zjedzą. E, kto będzie chciał, to niech sobie jeszcze tutaj dziabnie tego torcika, chociaż to przyjęcie się już kończy. Ale no to nie szkodzi, słuchajcie, na koniec też można zjeść. Gdzie jest w ogóle nasza panna młoda? Siedzi cały czas. Teraz siedzisz, tak? A ja chciałam, żebyś siedziała, to nie siedziałaś. Antoni poznał Różę, owszem, tak ledwo co, tylko z widzenia będą się na razie znać, ale się znają, to się liczy. Impreza się skończyła, myślę, że wszyscy są zadowoleni, przede wszystkim są zadowoleni młodzi, prawda? I oni zaraz się będą, słuchajcie, przeprowadzać do mieszkania, w którym był konkurs na żonę. Yy, chciałabym, żebyście to jeszcze posprzątali po sobie, nie? Yy, żeby nikt nam nie zajął tego domu, to została tam Apolonia. Zaraz będziemy ją również wyprowadzać do jej domu, yy, w którym będzie zamieszkiwała. Dlatego yy, zaraz będziemy tutaj sobie działać w mieście. Okej, tutaj jeszcze siku w tej sukni. Myślę, że tam bardzo niewygodnie ci jest robić siku. Okej, tutaj była również rodzina pana młodego, dlatego... Znaczy rodzina, była rodzina, można powiedzieć, ponieważ jest to rodzina jego byłej żony, prawda? No to słuchajcie, to jest ta była żona brzydka. No to, no to co? Ja zapisuję sobie grę, że oni są już po ślubie. Zaraz Janinie muszę również zmienić nazwisko, ponieważ ona będzie cegła.
Bo będzie rataj cegła. O. <laughs> A może wprowadzimy ich do tego domku, gdzie kiedyś mieszkali Dumicze? Czemu nie? Niech będzie. Wyposażone jak najbardziej. O, i może sobie tutaj mieszkać. Okej, moi drodzy, i to by było na tyle w tym odcinku. Poznaliśmy żonę dla Antoniego, która pojawi się już niedługo. E, Janina wzięła ślub, a jeszcze muszę jej nazwisko zmienić, to zrobię za chwilę. Janina wzięła ślub i tak naprawdę nasz plan na dzisiejszy odcinek wypalił w stu procentach, dlatego ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!